Cześć, ja jestem Bogaty Edek. W dzisiejszym odcinku pokażę część mojej garderoby, w której znajdują się same bogate ubrania. Zostaw łapkę w górę i zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj Wam pokażę moje dwie koszulki z Ralpha. Najpierw pierwsza będzie polówka. Widzicie? To znaczek Ralph, metka. To jest legitne. Kosztowała 400 zł. Ta jest nieco droższa. Koszulka z Ralpha. I tutaj jest znaczek. Tak. A tutaj jest dowód na to. Ta kosztowała o stówkę drożej. 500 zł. Jeżeli będziecie zbierali 3 lata na Mikołaja w grudniu, to zbieracie na taką drogą koszulkę. Kolejna rzecz to koszulka z Lacoste. Tu jest znaczek, logo, a tu jest dokument. Ona kosztuje tyle co twoje 500 plus, biedaku robaku. Teraz wam pokażę kolejne dwie polówki. To będzie Tommy Hilfiger. Najpierw ta. Tu jest ten wiater pieprzony. Tu jest znaczek. A tutaj tego. Ta koszulka kosztowała 550 zł. Ale natomiast ta biała jest. Tu jest znaczek. To nic innego jak legitne. Ta kosztowała 700 zł. To jest teraz oto koszulka z Armaniego. Kosztuje ona 1200 zł. A ciebie na nią nigdy nie będzie stać, biedaku robaku. Ja już muszę kończyć. Subujcie i lajkujcie. I dawajcie dzwoneczek z subem. Ale pokazałbym wam więcej tych moich koszulek. Ale jakbym wam pokazał, to was by dupa rozbolała od tego. Żegnam.